Cześć, witajcie, z tej strony kanału Pokemon z psem i dzisiaj nagrywamy film z Shiny Huntingu i od razu mówię, że film jest nagrany w dniu Raid Houra, ale jakby głos pod niego podkładam, więc nie jest nagrany na żywo. Więc słuchajcie, to jest Shiny Hunting. No i zobaczcie, jak nam wyszedł, bo może jakieś shiny były. Więc idziemy i jakby dzisiaj, w momencie kiedy to nagrywam, zaczął się rajd, zaczął się yy, event robaczy. I to jest też dzień, w którym wypuszczam ten film. To jest początek eventu robaczego. Polega on na tym, że no jest nowy shiny, Shiny Dweeby. Na koncie mojego brata już mam go złapanego, bo złapałem go przed sekundą dosłownie, jak nagrywałem dźwięk. No i tak. Po pierwsze, dzisiaj, czyli pi- piątek i sobotę, mamy Pokemona Nincadaę. Jakby tego Pokemona to jest taki specjalny Pokemon. Potem w niedzielę i w poniedziałek mamy Wurmpla. Jest to ciekawy Pokemon, no i powiedziałbym, że nieco rzadszy shiny. A potem trzeciego dnia mamy... Mm, <laughs> wysłowić się nie potrafię. Trzeciego dnia mamy, w sensie we wtorek i potem nowego miesiąca środę mamy, mamy oto, um, przepraszam was, nie mogę się wysłowić niedawno, co wstałem i dogrywam dźwięk. Mamy Scythera. Też shiny, też bardzo fajny, można było go Shadow zdobyć i było wiele okazji na Scythera. Więc jakby to jest pierwszy news i zaraz powiem coś o drugim newsie.
Więc tak, teraz w lipcu nadchodzi pierwszy event, który będzie trwał tydzień. I nowym Shiny jest Shiny Pidove, gołąb z generacji piątej. Shiny wygląda tak, że po bokach jest nieco niebieski, w sensie ogólnie ma ciałko nieco granatowe. I wprowadzony będzie nowy Pokémon, ale listę nowych Pokémonów podam wam na samym końcu. Tak w zasadzie po prostu powiem wam, jakie będą, bo tylko dwa będą. No niestety. Więc jakby teraz pooglądajcie sobie chwilę i zaraz do was wracam. Więc tak, kolejnym newsem jest to, że przez cały czas trwania tego eventu będzie do zdobycia Flying Pikachu. Jak wiecie z Pokémon, z gier Pokémon, to ci starsi gracze, którzy grali na grach Pokémon, to wiedzą chyba, że Flying Pikachu to był Pikachu z balonikami. Więc będzie można zdobyć Flying Pikachu i on będzie shiny do zdobycia oczywiście. Więc znowu widzimy się za jakąś minutkę.
Więc tak, drugim Shiny, który zostanie wprowadzony, będzie on jakby zostanie na drugim tygodniu chyba wprowadzony albo na trzecim. I jest to Bellsprout. Tak. Pokémon, którego niektórzy spekulowali, że no ma trzy formy, no nie jest shiny, no to podejrzewam, że będzie na y, tym, no y, Community Dayu. I otóż nic z tych rzeczy. Tego Bellsprota mamy na evencie naszym. Więc niestety wolałbym Bellsprota na, na właśnie Community Dayu, bo wtedy byłaby większa szansa, że wiele osób go złapie, a tak to nie wiadomo, czy sporo osób złapie. Więc to był kolejny news. I zaraz przejdziemy do Pokemonów. No i teraz jakby jeszcze dogrywam, ponieważ wcześniej zapomniałem dopowiedzieć, że podczas pierwszego tygodnia Pokemony latające, ponieważ no, jak wiecie, Shiny Bidoof, no to typ latający, no to Pokemony latające będą respić się na dziko, w rajdach i w jajkach. No i ten Shiny Bidoof będzie. Więc zaraz widzimy się później.
Więc kolejną wiadomością jest to, że powróci quest, bo kiedyś był taki quest startowy i teraz on powróci jakby. On powróci i tam było parę Pokemonów na start dla graczy i jest tam gwarantowany Shiny Eevee. Tam chyba za czwartym albo za piątym etapem, więc opłaca się go robić, no bo Shiny Eevee, kurde, kto by nie pogardził. Więc mamy Shiny Eevee, gwarantowany Shiny. I zaraz powiem wam, jaki jest nowy Pokémon w pierwszym evencie. A więc tak, jako pierwszego mamy okazję złapać taką niebieską kaczuszkę, nie pamiętam jak się nazywa, ale ma ewolucję. I z tego, co mi się wydaje, to będzie, w sensie ta jego ewolucja to taki na Great League Pokémon latający będzie. Okej, to jest latająco wodny bodajże. Więc to jest pierwszy Pokémon. A drugi to taki Pokémon let-, letni. Też bardzo ciekawy, więc no nie powiem, że nie. Fajne dwa Pokémony. Więc opłaca się być. No i Shiny Bellsprout na drugim. No i to będzie na tyle z eventów, w sensie z nowych Pokémonów Shiny i w ogóle z generacji. I teraz chcę wam powiedzieć coś o nadchodzącym GoFestie. Ponieważ po pierwsze, będzie podział na teamy, także team na przykład czerwony, jeśli gracze wykonają tam ileś tam wyzwań, to osoby z teamu czerwonego na tym GoFestie dostają dodatkowego Pokemona, który będzie się u nich respił. Tak częściej. Ale u innych teamów się nie będzie respił, czyli taki teamowy Pokemon jakby.
A po drugie, nowym Shiny, jak pewnie się domyśliliście, jest Snorlax. Ponieważ jest na tej, na tej jakby wizytówce tego, a w dodatku ten bilet jest koloru Shiny Snorlaxa. Więc no, Shiny Snorlax będzie wprowadzony na tym evencie. Więc myślę, że fajny Shiny gwarantowany. Na pewno. I wiecie co? Miało być dziesięć lajków pod pierwszym filmem, ale dobra, trudno. Ja i tak dla was nagram ten film, no bo i tak osobiście, nawet gdybyście nie wbili, to i tak bym na to poszedł, no i, i tak idę. No bo bardzo ch- chciałbym pierwszy GoFest, no bo no, no polecieć to tak nie polecę za bardzo. No chyba, że to by było w lato. A więc jak dla mnie props. No i zaraz się widzimy. Więc słuchajcie, jakby z tego filmu to byłoby na tyle. Tam w tle chodzi jakieś łapanie Pokemonów. Ja mówię tylko ciekawostki, co będzie, co jest. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Piszcie komentarze. Ja nie będę przedłużał. Więc mam nadzieję, że film wam się bardzo podobał.
A ja was żegnam. Więc trzymajcie się, no i cześć. A i zostawiajcie łapki, suby, no i komentarz by wypadał. Więc cześć!